Witajcie na moim kanale. Dziś mam dla Was fascynujący temat, który z pewnością pobudzi Waszą wyobraźnię i skłoni do refleksji. Tak więc niedawno naukowcy ze szwajcarskiego startupu FinalSpark dokonali przełomowego eksperymentu, w którym to wyhodowane w laboratorium organoidy ludzkiego mózgu sterowały wirtualnym motylem w specjalnie zaprojektowanym środowisku cyfrowym. To niezwykłe osiągnięcie otwiera na pewno nowe horyzonty w dziedzinie biokomputerów i sztucznej inteligencji, ale co jeśli Wam powiem, że ten eksperyment może mieć coś wspólnego z pytaniem, które już od dawna nurtuje filozofów i naukowców. Pytanie brzmi, czy żyjemy w symulacji? Hipoteza symulacji sugeruje, że nasza rzeczywistość może być komputerową iluzją stworzoną przez bardziej zaawansowaną cywilizację. W tym filmie przeanalizujemy, czy to badanie może być dowodem na to, że nasze życie jest symulowane. Rozważymy argumenty za i przeciw tej tezie, a także zastanowimy się nad etycznymi i filozoficznymi implikacjami tego odkrycia. Zapraszam do oglądania. Przed nami ponad kilkanaście minut fascynującej podróży w głąb nauki i ludzkiego umysłu. Tak więc zacznijmy od podstaw. Czym są te organoidy mózgowe? Więc organoidy mózgowe to miniaturowe, trójwymiarowe struktury przypominające ludzkie organy. W tym przypadku jest to mózg. Hodowane są w laboratorium z komórek macierzystych. Nie są to jeszcze pełne mózgi, ale takie bardziej ich uproszczone wersje, które naśladują niektóre funkcje neuronalne. W eksperymencie FinalSpark naukowcy wykorzystali szesnaście takich organoidów, każdy składający się z około dziesięciu tysięcy neuronów, i po prostu podłączyli je do systemu komputerowego. Stworzyli taki wirtualny świat z modelem motyla, który reagował na sygnały wysyłane przez te organoidy. Więc gdy użytkownik klikał w przestrzeń wokół motyla, w jego polu widzenia, organoidy przetwarzały ten sygnał i kierowały motyle, motylem w stronę kliknięcia. To w sumie jest niesamowite, że takie małe skupiska komórek e, mogą uczyć się i podejmować decyzje w wirtualnym środowisku. E, ale przejdźmy teraz do hipotezy samej symulacji. Ta koncepcja została spopularyzowana przez filozofa Nicka Bostroma w dwa tysiące trzecim roku w jego artykule Are You Living in a Computer Simulation? Bostrom przedstawił trzy możliwości.
Więc pierwsza z tych możliwości to zaawansowane cywilizacje nigdy nie osiągną poziomu technologicznego, który pozwoli na tworzenie realistycznych symulacji. Druga to, że takie cywilizacje już istnieją, ale z jakichś powodów decydują się nie tworzyć symulacji. Oraz ostatnia, żyjemy w takiej symulacji, ponieważ jeśli tego typu symulacje są możliwe i powszechne, to statystycznie bardziej prawdopodobne jest, że jesteśmy jednym z wielu symulowanych światów niż jedyną prawdziwą rzeczywistością. Bostrom sugeruje, że jeśli technologia pozwala na symulowanie świadomości, no to zaawansowane cywilizacje mogłyby tworzyć miliardy wirtualnych światów, a my bylibyśmy jednym z nich. Ten eksperyment z organoidami mózgowymi może być krokiem w stronę zrozumienia, jak taka symulacja mogłaby ewentualnie działać. Skoro już teraz ludzkość potrafi tworzyć mini-mózgi, które kontrolują wirtualne obiekty, to czy w przyszłości nie moglibyśmy symulować całych umysłów, a może nawet całych rzeczywistości? Ale to pytanie, które będziemy zgłębiać w kolejnych minutach. Zastanówmy się, dlaczego eksperyment z organoidami może wspierać ideę, że żyjemy w symulacji. Więc po pierwsze pokazuje on, że możemy tworzyć biologiczne systemy zdolne do interakcji z wirtualnym środowiskiem. Jeśli organoidy mimo swojej prostoty potrafią uczyć się i reagować na bodźce, na przykład kierując motylem w stronę kliknięcia, to sugeruje, że świadomość lub jej namiastka może być symulowana. Bo wyobraźmy sobie, że za tysiąc lat technologia pozwala na stworzenie organoidów z miliardami neuronów zdolnych do myślenia i odczuwania jak człowiek. Jeśli takie symulowane umysły mogą funkcjonować w wirtualnych światach, to czy nie jest możliwe, że nasz własny umysł jest wytworem podobnej technologii? Kolejny argument to zdolność organoidów do adaptacji. Artykuł wspomina, że te mini-mózgi uczą się na podstawie sygnałów zwrotnych, co przypomina procesy uczenia się w ludzkim mózgu. Jeśli symulowane byty mogą wykazywać złożone zachowania, to granica między prawdziwą a sztuczną świadomością staje się coraz bardziej płynna. Może nasza rzeczywistość jest po prostu bardziej zaawansowaną wersją tego, co widzimy w laboratorium FinalSpark. W końcu jeśli my, jako stosunkowo prymitywna cywilizacja, już teraz tworzymy takie systemy, to co mogłoby, co mogłaby osiągnąć cywilizacja o tysiące lat bardziej zaawansowana? Argumenty przeciw hipotezie symulacji Z drugiej strony mm, wskazują wiele powodów, by sceptycznie podchodzić do takich wniosków. Po, po pierwsze, organoidy mózgowe są ekstremalnie prymitywne w porównaniu do ludzkiego mózgu, bo składają się z zaledwie dziesięciu tysięcy neuronów, podczas gdy nasz mózg ma ich osiemdziesiąt sześć miliardów. Nie mają też pełnej struktury, brak im kory mózgowej czy połączeń między różnymi regionami, które to są kluczowe dla ludzkiej świadomości. Więc to, że mogą sterować motylem, nie oznacza, że są świadome w sposób podobny do nas. Ich reakcje mogą być po prostu automatyczne, jak u roślin reagujących na światło, a nie dowód na prawdziwą inteligencję czy samoświadomość. Po drugie, hipoteza symulacji zakłada technologię tak bardzo zaawansowaną, że jest to niemal niewyobrażalne, bo aby symulować całą rzeczywistość ze wszystkimi ludźmi, zwierzętami, a nawet cząsteczkami, potrzeba by niewyobrażalnej mocy obliczeniowej. Nawet jeśli organoidy są krokiem w stronę biokomputerów, to i tak wciąż jesteśmy daleko od stworzenia świata tak złożonego jak nasz. Może eksperyment FinalSpark to bardziej ciekawostka naukowa niż dowód na symulowaną rzeczywistość. Warto też pamiętać, że hipoteza symulacji jest obecnie nieweryfikowalna, nie mamy sposobu, by sprawdzić, czy żyjemy w symulacji, co czyni ją bardziej filozoficzną spekulacją niż naukową teorią. Eksperyment z organoidami rodzi też ważne pytania etyczne, które mogą mieć znaczenie dla naszej dyskusji, bo artykuł wspomina, że organoidy mogą być zestresowane lub nawet umrzeć, na, na przykład przez zbyt silne sygnały elektryczne albo niewłaściwą wymianę płynów, w którym są hodowane. Jeśli te mózgi wykazują choćby namiastkę świadomości, to czy my mamy prawo używać ich w eksperymentach? A jeśli kiedyś stworzymy organoidy tak zaawansowane, że będą w pełni świadome, to czy my nie staniemy się stwórcami w symulowanym świecie podobnymi do tych, którzy rzekomo stworzyli naszą rzeczywistość? I to prowadzi do ciekawej refleksji, bo jeśli żyjemy w symulacji, to czy nasi tak zwani stwórcy też zmagają się z podobnymi dylematami etycznymi? Może eksperymenty takie jak ten są mor- moralnym lustrem, w którym widzimy, jak moglibyśmy traktować symulowane byty i jak sami moglibyśmy być traktowani. W nauce istnieją już debaty na temat zasad używania organoidów, ale w miarę rozwoju technologii te pytania staną się jeszcze bardziej palące.
Hipoteza symulacji nie jest nowa i od dawna fascynuje ludzkość. W kulturze popularnej widzimy ją w filmach takich jak na przykład Matrix, gdzie ludzie żyją w wirtualnej rzeczywistości, nieświadomi prawdziwego świata. W literaturze science fiction, na przykład w powieściach Philipa Dicka, często pojawiają się motywy kwestionowania rzeczywistości. Z kolei w filozofii René Descartes zastanawiał się, czy zły demon nie oszukuje nas co do natury świata, a Platon w alegorii jaskini opisał nawet ludzi, którzy widzą tylko cienie rzeczywistości. Eksperyment z organoidami wpisuje się w tę tradycję, pokazuje, że granica między tym, co realne, a tym, co symulowane, staje się coraz mniej wyraźna. Jeśli możemy stworzyć wirtualnego motyla kontrolowanego przez mini-mózg, to może kiedyś stworzymy całe symulowane społeczeństwa. Kto to wie? Ale jeśli tak, to czy nie jesteśmy sami częścią takiego eksperymentu? I to są pytania, które nie mają łatwych odpowiedzi, aczkolwiek zmuszają nas do myślenia o naturze naszego istnienia. Więc podsumowując naszą podróż, eksperyment z organoidami mózgowymi sterującymi wirtualnym motylem to fascynujący krok w nauce, który otwiera drzwi do badań nad biokomputerami i sztuczną inteligencją. Może być też punktem odniesienia się dla hipotezy symulacji, bo pokazuje, że ludzkość zbliża się do tworzenia systemów naśladujących świadomość. Jednak organoidy są wciąż zbyt prymitywne, by uznać je za dowód, że żyjemy w symulacji, a sama hipoteza pozostaje spekulatywna i nieweryfikowalna. Mimo to takie badania rzucają nowe światło na naturę rzeczywistości i świadomości, skłaniają nas do zadawania pytań, na które być może nigdy nie znajdziemy odpowiedzi. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się podobał, to bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału, danie łapki w górę. To naprawdę dla mnie ogromne wsparcie. Zachęcam też do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach, napisaniu, co sądzicie o hipotezie symulacji, czy eksperyment z organoidami zmienił jakkolwiek Wasze spojrzenie na rzeczywistość i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!